Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? O, no dobranoc.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy. No.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy? No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. O, ha, ha, ha.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
<laughs> Tak, chciałbyś.
Śpij dobrze, szkrabie.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku? Halo?
O co chodzi? Tato? Tatusiu?
Które mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
Jesteś tu? No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze...
To niedaleko nas.
Już, mamy wyciek gazu.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Co to było? Tato! Tato! Co się dzieje? To jego telefon. Osiem nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę. Gdzie on jest?
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta.
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd!
Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje?
To Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Jezu. Jimmy!
Tato!
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
W porządku.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób! Idź, idź!
O Boże. Zabiłeś go.
Sara?
Rozmawiałam z nim rano.
Posłuchaj mnie. Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Gdzieś się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć.
Cholera. Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście ześwirowała.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś. Powiedz mi, co się stało.
Później.
Hej, skarbie. Jak się czujesz?
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Dzięki.
Wysiadły komórki, radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać.
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź siedemdziesiątką jeden.
Siedemdziesiątką jedynką, tak wiem.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną w swoim domu.
Tommy!
Tak. Przepraszam.
Chryste, jak to się stało?
Nie wiadomo. W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach. Ja. To farma Luisa. Mam nadzieję, że skurczybyk nie uciec.
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni.
Zaufaj mi.
Okej.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Z nami też.
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy. Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy pomóc.
Wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć. Tommy! Tommy!
Ja pierdolę. Co to kurwa było, widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże!
Skrę skręć tutaj. Nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie.
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się.
Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Uważaj! Tatusiu? Hej. Hej!
Wracaj, skarbie, wracaj.
Tato?
Jestem tu, skarbie, jestem! Podaj mi rękę. Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
I, i to mocno.
Musimy uciekać!
Osłaniaj nas. Chodź, Łąko. Trzymaj się mnie!
Okej. Tato, boję się.
Nie żyję!
O nie!
Joel, uważaj!
Zamknij oczy, skarbie!
Biegnij!
Ci ludzie się palą.
Nie patrz, Sara.
Dobrze. Dlaczego oni to robią?
Patrz na mnie, skarbie.
Tam!
Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy! Alejką! Szybko! Nie żyję!
Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej! Joel! Ruchy! Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam.
Szybko!
Jeszcze kawałeczek.
Doganiają nas! Tato?
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy.
Stać!
Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale... Tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. Proszę, nie.
O nie.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę. Nie. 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 Proszę, Boże. Nie, proszę. Proszę. Nie rób mi tego, nie. Nie rób mi tego, nie.
Potwierdzono już ponad dwieście ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na terenie miasta.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Zaraz, moment.
Miły poranek?
Drinka?
Nie, nie chcę drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś, Tess?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My. My mieliśmy robić przerzut.
Wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale... Poradziłam sobie, tak?
Daj mi to. Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za. Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy.